Hello, to ja. Dzisiaj recenzja książki. Jeszcze jej nie skończyłam, zostało mi dosłownie parę linijek rozdziałów, ale teraz już nie chce mi się czytać, a mam sprzyjającą okazję, żeby Wam ją przedstawić, a bardzo mi zależy. Dziwnie wygląda, ale tam. Więc książka ma tytuł Spadek. Autorką jest Vigdis Hjorth i to jest norweska autorka. I bardzo serdecznie polecam. To jest taka mega psychologiczna książka. Dużo się opiera na psychoterapii. I jest historią kobiety, która ma konflikt z ojcem, z matką, z rodzeństwem. I po prostu mega. Ja się rzadko tak wczuwam, ja wchłaniam książki, ale tu były zdania, sytuacje, które bym mogła opisać, jak z mojego życia. No sytuacja, która jej się wydarzyła, bardziej dramatyczna niż moja. Chociaż to bardzo trudno wartościować. I jestem ciekawa, szczerze mówiąc, jak się skończy, czy takim wyjściem z tego wszystkiego. Jest o śmierci, no i tytuł jest Spadek i rzeczywiście jakimś takim motywem przewodnim jest tam mm, spór, to też bardzo majętni rodzice, ojciec jakiś przedsiębiorca, więc tam tego wszystkiego było od cholery. Ale bardzo, bardzo dużo zdań i przemyśleń, tak jakbym wzięła od siebie. I jedno tutaj, które znalazłam, przeczytam, bo to mnie bardzo tchnęło. Bo ona się, poczytam, bo sąsiad się kręci, bo ona się odcięła od rodziny, od rodziców. W pewnym tam momencie jakby ujawniła tą historię, która się jakby przydarzyła. To zresztą jest późno powiedziane, ale łatwo się domyślić, o co chodziło. I z rodzeństwem nie utrzymywała kontaktu. I jest taka myśl. Albo może moje rodzeństwo było wściekłe i nienawidziło mnie za to, że świadomie albo nieświadomie miało ochotę zrobić to samo, co ja. Czyli uwolnić się od oddali, zazdrościło mnie, że uciekłam przed rodzicielskim reżimem i tym samym utrudniłam im pójście w moje ślady. I to mnie bardzo tchnęło, bo już z rodzicami, z ojcem, ale z matką też. I tu też matka jest tak pokazana, jak ja bym ją przeżyła. Dokładnie tak, jak ja myślę i uważam. pięćdziesiąt trzy lata mam i sobie z tego sprawę zdałam. Bardzo, bardzo poruszające, ale w ogóle dobrze się czyta, fajnie napisana, mądra, więc polecam serdecznie.